Bo bardzo nam zależy na tym, żeby pokazać tą, ten patriotyzm zwycięski, ten patriotyzm, który buduje śmiałość, pomysłowość, wyobraźnię do podejmowania wyzwań, czasami zdaje się ponad miarę.
Makieta Bitwy Racławickiej już w Katowicach. Rynek, Galeria Skarbek, trzecie piętro.
Makieta Bitwy Racławickiej, coś niezwykłego. Na czterdziestu metrach kwadratowych trzysta wyrzeźbionych z drewna lipowego postaci odtwarza to, co działo się czwartego kwietnia roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego na polach Racławic i okolicznych wsi.
Bardzo mi się podobała ta wystawa. Takie piękne były konie z drewna i takie piękne domy.
Makieta Bitwy Racławickiej już w Katowicach. Rynek, Galeria Skarbek, trzecie piętro.